Znajdujemy się teraz na mapie De_Pripyat, a ze mną jest pan Zwieracz, czyli autor owej mapy. Witam cię.
Witam, witam, cześć.
Zadam ci kilka pytań dotyczących mapy i twojej działalności w warsztacie Steam. Jak sama nazwa wskazuje, wzorowałeś się na opuszczonym mieście Prypeć. Czy mógłbyś przybliżyć nam na dokładnie, których lokacjach się opierałeś, tworząc mapę i czy jakieś elementy wymyśliłeś samemu? Nie chodzi mi tu o strukturę mapy, tylko o konkretne lokacje.
No to jest dosyć skomplikowana sprawa. <laughs> Wszystko się zaczęło od y, tego basenu w Prypeci. Dosyć znana lokacja. Może nie, może najpierw wszystko się zaczęło od tego, że ja po prostu bardzo lubię Czarnobyl. Znaczy, lubię to kiepsko powiedziane. <laughs> Interesuję się Czarnobylem, katastrofą i tak dalej. Zona, te sprawy. I właśnie jak zastanawiałem się nad mapką do, C, do C S A, to w końcu wywnioskowałem, że może zrobię na podstawie Prypeci. I tak sobie szukałem, szukałem. Pamiętałem właśnie, że ten basen miałem zawsze w głowie, ale basen to za mało i tak szukałem dalej jakichś rzeczy. Najpierw, najpierw to właściwie, znaczy szukałem, znalazłem tylko masę bloków, ale bloki to są mało ciekawe, no do C S A się nie nadają, więc zacząłem wymyślać swoje jakieś rzeczy właśnie w pierwszej tam, w pierwszej czy w drugiej nawet wersji, której mapy, której nie opublikowałem w ogóle, to tam wymyślałem własne budynki, własne przejścia i to się właściwie skończyło na tym, że był jeden basen, który był jako tak wyglądał, a reszta to było takie proste jakieś korytarze, bez żadnego, <laughs> bez żadnej wyobraźni zrobione. I wtedy sobie przypomniałem o Stalkerze, ostatniej części głównie, ten Call of, Call of Pripyat, i tam jest przecież cała Prypeć odwzorowana, to znaczy nie cała, bo to też przecież nie jest y, odwzorowanie jeden do jeden z rzeczywistości, ale jak zacząłem szukać informacji, znaczy porównywać to, co jest w grze Stalker i z tym, co szukałem w internecie, to się okazało, że tam praktycznie każda, każde miejsce w tej Prypeci w grze zostało odwzorowane realistycznie. No i skończyło się na tym, że zacząłem sobie przenosić, znaczy przenosić, wzorować się na tym, co jest w Stalkerze, brać te budynki, znaczy <laughs> brać, nie można ich brać bezpośrednio, tylko zrobiłem setki screenów i zacząłem tak na oko odwzorowywać te budynki i wrzucać je jakby tak obok siebie do tej mapy właśnie, zacieśniać je, <laughs> przestrzeń, żeby to jakoś wyglądało w grze w C S-ie, pasowało.
Wzorowałeś się na jakiejś mapie, jeżeli chodzi o strukturę, ustawienie bombsite'ów i tak dalej, czy wszystko samemu jakoś starałeś się?
Nie, to sam zro-, to sam wymyśliłem. Yy, tylko same budynki właśnie wzorowałem się na tym, co jest na sta-, w Stalkerze i na zdjęciach, z tym, że potem coraz d-, bardziej to zmieniałem w trakcie budowania mapy, bo jednak Stalker to jest <laughs> inny typ gry i tam było po prostu za dużo otwartych przestrzeni, jeszcze więcej otwartych. Ciągle słyszę, że na tej mapie jest dużo otwartych przestrzeni, a było ich jeszcze więcej. Zacząłem zmieniać, zmieniać i w sumie, no, nadal jest sporo rzeczy podobnych, ale <laughs>
A czy na mapie występują jakieś easter eggi, znajdźki lub odwołania do czegokolwiek, wiesz, jakiś powiedzmy Half-Life trzy, coś w tym stylu?
no właśnie, znaczy do Half-Life'a nie, aczkolwiek chciałem coś takiego umieścić. Plakat gdzieś chciałem zrobić taki w tle z takim, y, tak jak było, nie wiem czy, nie wiem czy wiesz, w archiwum Mix był taki plakat o U F O, I Want to Believe. Jest taka przeróbka z Half-Life, z logo Half-Life trzy, chciałem to umieścić gdzieś tam w tle, ale na razie, nie wiem, może jeszcze umieszczę, ale <laughs> Ale nic z tego nie szło. Ale jeśli chodzi o easter eggi, to no właśnie fani Stalker Call of Pripyat mogą niektóre miejsca rozpoznać, bo na przykład jak są wejścia do kina, yy, czyli na przykład budynek na przy Terro, przy spawnie Terro i ten budynek taki yy, przy spawnie C T ków, gdzie są takie nad wejściem taki, taka płaskorzeźba, czy jak to nazwać, to to jest prawie, prawie identycznie wygląda jak w Stalkerze, co się, co się przekłada na rzeczywistość, bo w rzeczywistości to też tak prawie wygląda. I, a poza tym easter eggi, no jest, y, są też, co tam, trzy easter eggi są na razie, to też w sumie dla fanów Stalkera. <laughs> Powiem, że jest apteczka na przykład ze Stalkera, taka charakterystyczna czerwona, w dwóch miejscach ukryta i też graffiti jest na ścianie do takiego słynnego takiego, można powiedzieć, powiedzenia ze Stalkera, powiedzenia o krzyku bardziej. <laughs>
Z nieoficjalnych źródeł wiadomo mi, że mapa De_Pripyat ukaże się w następnej operacji. Czy te informacje są prawdą i czy mógłbyś przybliżyć nam widok na tę sprawę?
E, no niestety, ja nic o tym nie wiem. <laughs> Sytuacja wygląda tak, że nie mam pojęcia, czy ta mapa może być, trafić do operacji, czy nie.
Aha. <laughs>
Valve, Valve w ogóle na razie nic się nie odzywało i nie wiem nawet, jak to ma wyglądać. Nie wiem nawet, jak to wygląda właśnie w przypadku tych map, które już się dostały do operacji. Jak to wyglądało, czy się jakoś odzywali, nie wiem, drogą mailową, jak to wygląda, czy mówią na przykład ci, że mapa jest w miarę, w miarę, ale coś popraw. Na razie nic, żadnego odzewu nie mam. Mogę tylko liczyć na to, że może kiedyś mapa trafi do, do operacji, bo, ma, bo jest dosyć popularna w warsztacie, a to jest jedna z takich kluczowych właśnie rzeczy, które wpływają na to, czy mapa trafia do operacji, czy nie, właśnie popularność w warsztacie. Tak więc jest szansa, ale no nic nie wiadomo jeszcze.
Oby, oby trafiła. Ile czasu zajęło ci tworzenie całej mapy i czy ktoś ci przy tym pomagał? Chodzi mi tu o proces od projektu do tej finalnej wersji, którą możemy znaleźć w warsztacie Steam.
Ciężko powiedzieć dokładnie ile czasu, bo... Znaczy wiem, że zacząłem jakoś robić ją chyba w czerwcu, lipcu zeszłego roku i skończyłem... O rany, kiedy ja ją opublikowałem? <laughs>
To jest chyba czwarta wersja, jeżeli, jak teraz rozmawiamy.
No tak, ale, ale pierwsze wersje, znaczy bo jeszcze to tak było, że w ogóle jakoś jeszcze chyba na początku roku opublikowałem w warsztacie wcześniejszą wersję, ale ona była w ogóle niedopracowana. Stwierdziłem, że nie chcę jej używać i zacząłem robić od nowa tą całą mapę, znaczy od nowa, no mocno przerabiać i dopiero wtedy opublikowałem tą drugą wersję, ale jakby tak powiedzieć, no nie wiem, cztery pięć miesięcy to robiłem, ale nie tak, że dzień w dzień, tylko na przykład jednego dnia robiłem po kilka godzin, a drugiego prawie nic, potem przez tydzień nic, a przez następny tydzień znowu mnóstwo. <laughs> Tak, no trochę można powiedzieć luźna robota, no nikt mi za to nie płacił. <laughs>
Czy to jest twój pierwszy przedmiot w warsztacie, który zdobył tak dużą popularność i zainteresowanie?
No, w sumie to tak, tak. <laughs> Takiego, takiej popularności to jeszcze nigdy nie miałem. Na warsztacie mam jeszcze jeden przedmiot, mapę, którą wcześniej zrobiłem, tylko że to była taka mała mapka, a dopiero tutaj ten Prypiat stał się taki popularny, że ojej, <laughs> byłem aż, <laughs> można powiedzieć, że zszokowany byłem na początku, nie spodziewałem się aż tylu takiego odzewu, bo tam momentalnie po jakichś dwóch czy trzech dniach od tej pierwszej wersji, tej dobrej pierwszej wersji, to się pokazało już kilkaset komentarzy od razu było.
Z tego, co zauważyłem, właśnie większość nowych map jest postawiona na bardzo dużą szczegółowość, sporo elementów i tak na przykład jest strasznie dużo otwartych przestrzeni, a ja na przykład bardzo lubię mapy, gdzie jest powiedzmy dużo przejść, dużo jakichś ścian i tak dalej, bo ta gra po prostu wchodzi wtedy na inny poziom, tak jakby coraz, coraz bardziej jest dopracowywana i właśnie ta mapa jest taka specyficzna twoja, bo ona ma dużo właśnie przejść, jest taka bardzo rozbudowana, ale też ma tą swoją taką jakby, ma ten swój charakter nadal tego Counter Strike'a, więc no, też jest bardzo dobrze zrobiona. I tutaj moje kolejne pytanie, czy planujesz tworzenie jakichś kolejnych produkcji do warsztatu, czy będziesz dopieszczał nadal tą mapę, dopóki powiedzmy, tak jak wspominałem, już nie trafi powiedzmy do operacji?
To znaczy na razie ją jeszcze właśnie dopieszczam, że tak powiem. Tam po kolei jak były te wersje, znaczy te wersje od jednego do czterech, teraz jest czwarta, tak, czy piąta już, kurczę, czasami nie pamiętam, jakie to zaznaczał, to nam się niewiele różniły, prawdę mówiąc, ale to większość właśnie była naprawa bugów i tak dalej, ale teraz cały, cały czas robię, znaczy robię, no po trochu tam dodaję właśnie nowe elementy, takie też malutkie, takie nie wpływające praktycznie na zbytnio na rozgrywkę, tylko jakieś tam, nie wiem, że tam model jest przesunięty albo coś jeszcze dodam i tam powoli ją sobie właśnie upiększam, bo tak sobie, <laughs> znaczy tak sobie pomyślałem, bo teraz ta operacja, która jest obecnie, kończy się w marcu, znaczy ra- razem z marcem i teraz nie wiem właśnie, następna operacja, nie wiem, czy jest od razu kolejna operacja włączona po poprzedniej, czy jest odstęp czasu jakiś, jakiś między operacjami, bo teraz ewentualnie jeśli byłaby nowa operacja właśnie w kwietniu, to mam jeszcze ten miesiąc, znaczy miesiąc może nie, ale te, też powiedzmy z dwa tygodnie, żeby jeszcze wydać tą piątą wersję, kolejną wersję mapy, w której tam poprawię te niektóre rzeczy i zobaczymy, czy może się Valve <laughs> odezwie, czy nie. Jak nie, no to poczekam dalej, zobaczymy, co to będzie. I teraz jak właśnie to sobie tam wydam tą kolejną wersję, no to już sobie na razie odpuszczę tą mapę, zostawię ją i chyba na razie nie będę nic robił do Counter Strike'a, bo prawdę mówiąc trochę się już zmęczyłem tym. Teraz jak już ją wydałem i teraz y, potem jak ludzie zaczęli, zaczął napływać ten cały feedback, opinie ludzi, to musiałem właśnie sporo pozmieniać na mapie, która już praktycznie była cała zrobiona, a to nie jest zbyt wygodna rzecz. No bo jeszcze właśnie jak Wzorowałem się na tych y, lokacjach z Prypeci, to y, właściwie każdy budynek na mojej mapie odnosi się właśnie do jakiegoś realnego miejsca. Na przykład jest, jak jest budynek na spawnie C T ków, ten, który jest za nimi, to jest przedszkole w Prypeci i normalnie właśnie można sobie w internecie znaleźć zdjęcia, jak to wygląda. Oczywiście w realu wygląda o wiele dokładniej, ale <laughs> ogólny zarys budynku jest zachowany. I też jest na przykład z kolei przy spawnie Terro jest cała tak, w sumie to do końca nie wiem, to było chyba jakaś restauracja wraz z zejściem ku wodzie. I to też właśnie jest cały ten taki dach, jak jest właśnie spawn Terro, to ma, jest taki dach z takimi podporami długi i to właśnie też w realu istnieje. I tak samo ten główny, największy budynek na mapie, czyli kino, kino, ten cały budynek z kinem, to się w rzeczywistości to jest takie miejsce, nazywa się Kino Prometeusz.
Y, Jak radzisz początkującym? Warto poświęcać czas, aby tworzyć mapy i przedmioty na warsztat Steam, jak i do innych gier i produkcji?
No tak. <laughs> Teraz szczególnie, bo właśnie do gier Valve jak najbardziej, bo, bo jeśli dostaniesz się do gry, to możesz nawet zarobić. <laughs> I to jest niezły, niezły powód do tego, żeby próbować. Jeśli ktoś chce zrobić mapę, to powinien to zrobić właśnie od początku w przemyślany sposób. Nie, nie tak jak ja, <laughs> bo ja to zrobiłem dosyć tak na początku, no zrobiłem to tak, zacząłem robić dla przyjemności, po prostu żeby zrobić mapkę i nie myślałem za bardzo o tym, jak to będzie w grze pod względem gameplayowym się zachowywało. Jeśli ktoś tak chce zrobić mapę właśnie, żeby ta mapa była dobra i trafiła nawet do operacji czy coś, to powinien zrobić najpierw taki ogólny layout tej mapy, tak z grubsza ustawić, jak, jak to ma wyglądać, korytarze, bombsite i tak dalej i wrzucić gdzieś i niech ludzie to testują. <laughs> I wtedy ten feedback cały, który ludzie dadzą, te podpowiedzi, wtedy zmieniać tą mapę i dopiero na końcu dodać detale, no. <laughs> Bo jak się zrobi taką mapę z pełnym detalem, jak ja zrobiłem, to potem, żeby ją zmodyfikować, to <laughs> naprawdę ciężko jest. Niektórych rzeczy się już nie da po prostu zmienić wtedy, bo no, wtedy powstaje zupełnie co innego. Ale warto, pewnie, że warto. Szczególnie chyba nawet yy, te naklejki albo skiny do broni, bo to dosyć nawet jest w sumie łatwiejsze, mniej czasu zajmuje niż mapy. No, no tylko też <laughs> ciężko teraz trafić z czymś nowym.
I popyt ma spory.
Ostatnio zaglądałem do tego warsztatu, to właśnie mnóstwo tego jest.
To już y, ostatnie pytanie. Skąd pomysł na nick Pan Zwieracz? Ma on jakieś głębsze znaczenie, czy został wymyślony w celach humorystycznych?
<laughs> A tego, no... Nie, to w sumie kwestia przypadku, bo to było tak, że kilka lat temu, jak sobie zakładałem bloga i tam po, trzeba podać tą nazwę bloga, jeśli na przykład i, jeśli nazwa bloga się będzie już istnieje taka, no to musisz sobie wybrać nową nazwę.
I po prostu mój poprzedni nick, jaki miałem, to ta nazwa była zajęta. No to się wnerwiłem, zacząłem wpisywać jakieś głupie nazwy i też wszystko było zajęte, <laughs> aż w końcu trafiłem na ten jeden nick zwieracz i ku mojemu zdziwieniu, o, jest. Nie wiem, co ja wtedy myślałem. <laughs> No, znaczy myślałem pewnie to, że blog tam padnie pewnie po roku i tak dalej i nie będę się musiał tym przejmować, ale potem się okazało, że ludzie zaczęli odwiedzać, komentować, no i tak zostało. Bloga prowadzę do dzisiaj w sumie.
To ja bardzo dziękuję, ja bardzo serdecznie Tobie dziękuję za ten wywiad, a Wam za oglądanie, no i do następnego. Na razie.
Ja też dziękuję. Cześć.